A straci już nadzieję, zobacz.
Tak, no.
Straci już nadzieję, już wie, że jej nie dostanie. <laughs> A chociaż może jednak? W ostatnim filmie, w którym testowaliśmy popularne TikToki z psami, obiecaliśmy wam, że nagramy kolejny odcinek. No i słuchajcie, nadszedł ten moment, ale teraz odcinek będzie nieco ulepszony. Ze względu na to, że nie mamy tylko jednego testera, ale dwóch. Także jeżeli uważasz, że ten byczek jest słodki, to yy, zasubskrybuj kanał, kliknij taki o czerwony przycisk tam na dole. O, a jeżeli uważasz, że ten jest słodki, to zostaw łapkę w górę. Jest bardzo słodki. Dzisiaj jest z nami Ola.
Cześć.
Wpadajcie na nasze Instagramy, tam więcej nas, więcej naszych piesków i w ogóle jest super, polecam serdecznie. A my przechodzimy już do testowania TikToków.
Tak, i stwierdziliśmy, że z poprzedniego filmu weźmiemy kilka TikToków i przetestujemy je na małym, na Skiperze, bo yy, no wydaje nam się, że będzie śmiesznie z nim.
On robi wszystko, ten pies jest niesamowity. Dobra, <clears throat> zanim on straci energię, bo on już szaleje tak od godziny. Dlatego idziemy testować pierwszego TikToka.
W filmie.
Ale jaka tutaj energia leci? Jak oni się biją? Co, Rico? Zabawkę chcę ci zabrać? Rico jak ręką trzyma. No i zabrał ci. No co ty, Rico? Nie zwracajcie na to uwagi, montują nam w końcu drzwi. W końcu będziemy mieli drzwi we własnym domu, bo nie mieliśmy drzwi do łazienek.
Tak, coraz, coraz bliżej house touru.
Coraz bliżej house touru.
<laughs>
E, Okej. Pierwszy TikTok wygląda tak. <laughs> To będzie dobre!
To będzie dobre.
Ale z Rico to się nie uda. To ze Skipperem się uda.
Ale to nie, to musimy sprawdzić z dwoma teraz.
Okej.
Ale osobno.
Osobno.
Tak, bo no osobno.
Najpierw Rico.
Tak.
Dobra.
Dobrze, mamy drzwi w łazience.
No, bo ma, u góry w łazience mamy pierwsze drzwi, które były zamontowane. Nie zwracajcie też uwagi na to, bo tak jak mówię, no drzwi się montują. W każdym razie włączamy nagrywanie. On to tak średnio. <laughs> Nie potrafi.
On nie jest prawdziwym tiktokerem.
Nie, on nie byłby tiktokerem.
Dobra.
Może on się będzie na TikToka nadawał.
Tylko weź, trzymaj.
Yy, TikTok, Jawor, ty, tam są TikToki z naszymi psami. Może kiedyś ja coś nagram, jak będę tańczył tańce z Fortnite czy coś. Skipera, czy ty możesz oddać mi telefon? Ola, on zabrał mi telefon.
Próbował go zabrać, ale wziął go na środek tutaj.
Ja nie mogę.
No, łapką. On się nadaje na tiktokera, widzisz?
Tak, on już bardziej niż Rico. No, oni się dzisiaj, oni dzisiaj, nie wiem, mają jakiś dzień szajby. Kolejny TikTok, jakiego mamy, to możemy zrobić, no. Generalnie polega on na tym, że się przytulasz do psa i zobaczysz jego reakcję po...
Chce się jak najdłużej i patrzysz, jak on będzie reagował na to, czy chce się przytulać, czy nie. To...
Ma on chyba tak średnio do przytulania, zobacz co on robi. Skipper to boli, ała!
Nie wolno!
Skipper! Skipper!
On bardzo uwielbia skarpetki. On ściąga mi skarpetki ze stóp.
Jest tak zwanym stópkarzem. O, on ma fazę gryzienia.
On wszystko gryzie. Dobra. Yy, kto przytula ko...
Ja przytulam y, Rico, ty Skippera.
Ej, on mi pogryzie. <laughs>
Problem, Olciu, jest tego typu, że oni teraz mają szajbę.
Tak, więc będzie śmiesznie.
Dobrze, przytulamy.
Dobra, dawaj. Ale tak, tak, o. Wygryzie. Nie wolno? Nie wolno. Ej, tu jest szajba. <laughs>
Nie, to nie jest dzień na przytulanie dla nich.
Nie. Ała! Rico lubi się przytulać tylko rano.
Ała! Ałała! Do krwi żeś mi się wbił!
Codziennie wieczorem kładziemy się spać, a oni nagle mają takie: o nie, oni kładą się spać, musimy zrobić coś szalonego. I oni wtedy skakają po tym łóżku, ska e, skaczą po tym łóżku.
Skaczą. No, jest masakra.
<laughs>
Dobra, Aleksandra, da dawaj następnego TikToka.
No to myślę, że zrobimy to, to, to co robiliśmy z Rico.
A, czyli to z tą folią.
To z tą folią.
No, teraz to tu widzicie, o, tu się wyświetla pięknie, ładnie.
Come on! Come, come! Come this way! Oh, baby, it's okay.
Więc zrobimy tak samo, jak zrobiliśmy z Rico, czyli po prostu na tym przejściu powiesimy folię przezroczystą. Ja stanę tam z Rico, Ola zejdzie tutaj gdzieś ze Skipperem i zobaczymy, co zrobi. Yy, obstawiam, że wpadnie w tą folię. Dobra, folia zawieszona, dość prowizorycznie, ale no niestety takie warunki, co ja zrobię. Ola! Teraz tak, musisz położyć go tam i przeskoczyć przez tą folię.
Trzy. Chodź, chodź! Chodź!
Przeszedł pod spodem.
Ej!
Celowo zostawiłem taki luz, żeby był, wiesz.
A, ale jak się wrąbał!
<laughs> Patrz, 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 patrz.
Szybę. Szedł.
Pies jest niesamowity.
O, i przeszedł sobie.
Przeszedł co tako.
Łapał sobie, przerwał, przeszedł.
Tak, ale no pierwszy raz jak się kąpałem, nie wiem, czy to ja się kąpałem, czy to ty się kąpałeś.
Nie, ja się kąpałam. I podszedł i walnął się w szybę.
To...
Trzy razy zrobił, nie? Że zapomniał, że tam jest szyba w ogóle.
No. Tak, Skipper, słuchajcie, padł. Ale to jest idealny moment, bo mamy, słuchajcie, dwa albo trzy TikToki, które przetestujemy tylko i wyłącznie z Rico, ze względu na to, że Skipper jest mały i po pierwsze nie je on ludzkiego jedzenia jakiegokolwiek, po drugie, no jest za mały i nie zrobiłby tego na pewno. Pierwszy TikTok, nie mogę go znaleźć, ale był to TikTok, poszukamy, pewnie go wkleimy.
Poszukamy. TikTok polega na tym, że jest karton, który ma dziurki i wkłada się w te dziurki parówkę. No i pies próbuje złapać tą parówkę. Rico uwielbia wszystko takie jeść, więc mam nadzieję, że to wyjdzie.
Parówkę w dziurkę.
<laughs>
Mamy, słuchajcie, przygotowany karton, prowizorycznie co prawda, ale jest. Wiem tylko tyle, że Rico już czuje, co masz. Rico, nie pod kartonem!
No nie.
Tu góry zać.
Nie, musisz tak. O!
O!
Jej!
Rico!
Ja wiem, że on to złapie, nie? Zaraz.
Ja wiem, że on mi to zaraz wyrwie.
Ale jest delikatny.
Tak, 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 on jest kochany. Ale stracił już nadzieję, zobacz.
Tak, no.
Stracił już nadzieję, już wie, że jej nie dostanie. <laughs> A chociaż może jednak?
Zobacz, obraził się.
Wkurzył się. Obraził się, no. No masz, masz kawałeczek. Kochany Rikuś.
Kochany.
Dobra i słuchajcie, w drugim TikToku też wykorzystamy parówkę. Z tym, że pójdziemy na górę.
Rico idzie, patrzy też na Pawła rękę.
No właśnie. Dobra, daj mi teraz kamerę i idź sobie. Dobra, i teraz kolejny TikTok, słuchajcie, wygląda tak. Polega on po prostu na tym, że właściciel zrzucił przez przypadek coś do jedzenia i pies tego nie wziął, no, no bo nie wiedział, czy właściciel to zrzucił celowo, czy nie.
Oh, you ate it at least. Rico jest ogólnie bardzo usłuchany co do takich rzeczy. Zaraz zobaczymy, ja z tą parówką trochę tu posiedzę, kilka minut. Ustawię kamerę na statywie i zobaczymy, co Rico zrobi, jak spadnie mi parówka, a ja będę schodził na dół. Dobra, trochę czasu już minęło, myślę, że Rico tak mniej więcej zapomniał o tym. Cześć Rico. Co zrobiłeś? Co zrobiłeś? Zjadłeś parówkę? Zjadłeś parówkę? Co ty zrobiłeś? No niestety, jak widać na tym łakomczuchu, to nie zadziała. No i mamy trzeci trik z jedzeniem, który zrobimy na samym dole. O, jaki on jest słodki.
Ja mam mieć parówkę.
Tak, udawaj, że chcesz zjeść.
Jaką przełyka ślinkę. O Jezu, <laughs> tak mi go szkoda teraz. Ale patrzy mi prosto w oczy.
Ale zobacz, czeka. Aha.
Aż się oblizuje.
Daj mu, to przetrzyma. On nawet, słuchajcie, jak ja na przykład jem sobie i położę talerz tutaj, to on z tego talerza nie weźmie.
Ale była sytuacja, że kiedyś zjadł nam z talerza.
Tak, stolik.
Mieliśmy stolik taki i położyliśmy tam talerz i on z kanapy wskoczył na ten stolik i próbował zjeść, ale to jak był mały.
No to jak był mały. I...
Grzeczny jesteś, tak kochany, Rikuś.
Ogólnie, słuchajcie, z Rico robiliśmy już ten popularny trik z papierem toaletowym. Ale z nim nie robiliśmy tego jeszcze. Tylko dałem mu się wyspać. O, on pewnie pośpi jeszcze tak z pół godzinki, myślę. Jak się przebudzi, to wtedy z nim to zrobimy. Dobra, słuchajcie, Skippy wstał. Swoją drogą dokładnie tego TikToka mamy nagranego właśnie z Rico. Rico sobie bardzo dobrze radził. Mieliśmy chyba cztery poziomy, nie? Było mega wysoko i Rico przeskakiwał.
No. Ej, a nie...
To ma pięćset tysięcy wyświetleń na moim TikToku. To jest w ogóle totalnym hitem. Że mój film na YouTubie od, nie wiem, od roku nie zrobił takich wyświetleń. Co on robi?
Położył nos w to.
Co tam mały? Co tam mały?
Chodź do mnie, chodź do mnie, chodź.
Uwaga! Przeskoczył! Ledwo, ledwo, ale przeskoczył.
Chodź, Rikuś, chodź.
No co, Rikuś?
Skacze. Co?
No i uwaga, próbujemy drugi poziom.
Skipper, Rico, chodźcie. Chodź, chodź, chodź. Chodź do mnie, chodź.
Super, tak! Super!
No powiedzmy, że przeszedł.
Musicie sprawdzić naszego TikToka. Tam Rico skacze.
Ta, TikTok Jawor, tam jest Rico skaczący.
Tylko jeden filmik jest, nie?
Nie, dwa są.
A, okej, dobra.
Dwa są.
Paweł jego prowadzenie social media.
No, także słuchajcie, tak wyglądało testowanie popularnych TikToków z naszymi psa... O, z naszymi psami. Jezu, jaki ty jesteś wielki w stosunku do niego, Rico. <laughs> Dlaczego ma łapy w ogóle? Subskrybujcie koniecznie kanał, wpadajcie na nasze Instagramy.
Linki są w opisie.
Sklep jaworwear kropka p l, ty się zawsze ze mnie wyśmiewasz, bo zawsze kończy tak samo film. Eee, tak.
Widzimy się w kolejnym odcinku już niebawem.
Podsyłajcie nam TikToki na Instagramach, żebyśmy mogli więcej TikToków testować.
Tak. I nagrywać na TikToka może w końcu.
Eee, może tak.
Paweł się weźmie za to.
Może z nim będę nagrywał też. Eee, trzymajcie się, papa, cześć!
Cześć!